Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony ja, William Afton, i dzisiaj będzie poradnik, jak na tym kanale powinno się robić płatki z mlekiem. Najpierw bierzecie płatki swoje ulubione. W moim przypadku są to Strawberry Minis, bo nie lubię cynamonowych płatków. Tylko Cini Minis. Kładziemy płatki tutaj gdzieś. Bierzemy głęboki talerz i sypujemy płatki. Tyle, ile chce się zjeść. Na przykład tyle. Tyle mam ochotę dzisiaj zjeść. Bierzemy głęboki talerz z płatkami i łyżkę. Kładziemy na stół. Idziemy do lodówki. Bierzemy mleko. W moim przypadku będzie to mleko świeże dwa procent zawartości tłuszczu. Żebyście sobie nie myśleli, alkoholicy, bo wiem, że jest kilka osób, którzy są jebanymi alkoholikami na tym kanale. I zalewacie płatki mlekiem. Jeżeli ktoś uważa inaczej, proszę wypierdalać z tego kanału. Jeżeli jecie płatki z mlekiem inaczej, że najpierw wlewacie mleko, potem wsypujecie płatki. Tak nie robimy. Najpierw wsypujemy płatki, potem wlewamy mleko. Osoby najpierw wlewające mleko, potem wsypujące płatki, to jest bardzo zły typ osób jedzących płatki z mlekiem. A taki najgorszy typ osób jedzących płatki z mlekiem to są osoby jedzące Płatki z mlekiem. Że najpierw zalewają, że najpierw wlewają mleko, potem wsypują płatki. I jeszcze ciepłe mleko wlewają. To jest dopiero najgorszy typ osób jedzących płatki z mlekiem. Więc tak nie robimy, bo szybko może nam rozmięknąć nasze śniadanie. Możemy też coś dodać do tych płatków. Mm. Każdemu normalnemu polecam ten przepis. Naprawdę. Jak osoby najpierw wsypujące płatki, potem wlewające mleko i to jeszcze na dodatek zimne mleko, to są normalni ludzie. Osoby najpierw wlewające mleko, potem wsypujące płatki, to są po prostu jacyś najgorsi psychopaci. Nawet sam William Afton by tego nie zrobił, bo po prostu nie ma psychy. A poza tym to ja wolę jeść płatki z mlekiem, że najpierw wsypuję płatki, potem zalewam je mlekiem. Najlepiej kurwa zimnym, bo wtedy jest najlepszy smak. Wtedy najkrócej, czy najdłużej one rozmiękają. Dzięki czemu jest najlepiej. Mm. I polecam wam ym, wejść na mojego TikToka i na mojego Instagrama. To byłoby na tyle. Ym, nie ben-, najpewniej nie będę wiedział, jak nazwać ten film, więc nazwę jak zrobić perfekcyjne płatki z mlekiem. Bo większość z... Bo większość osób nie wie, jak to zrobić. Dobra, do zobaczenia. Pa.